On wrócił, on wrócił! On wrócił!
Talizman, talizman!
Talizman!
Siemanko!
7,5 miesiąca na to pracowałem tak naprawdę od pierwszego dnia, żeby tu się dzisiaj znaleźć. No i w końcu jestem.
Taki mamy klimat, to waleczne serce, żółto-czerwona drużyna.
No ciężki czas, no pierwsza moja taka kontuzja w życiu, więc na pewno to był ciężki okres, no ale mam nadzieję, że to już wszystko jest za mną i to była moja taka ostatnia kontuzja i już teraz będę cały czas na boisku.
I co myślisz, że dzisiaj będzie wejście?
Nie wiem, no zobaczymy jak trener, jeżeli trener będzie potrzebował, to ja jestem gotowy do gry, no ale liczę, że najważniejsze będą 3 punkty i przyniosę dzisiaj szczęście chłopakom.
My musimy w siebie uwierzyć!
Ale dobrze weźmy prostymi rzeczami. Dawaj, jedziemy.
Dawaj, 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 dawaj! To wygramy! Dalej, dalej!
Dawaj, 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 dawaj!
Brawo!
Nie kalkulujmy, do końca 45 minut rozpierdalamy i się cieszymy. Idziemy do presji, nie możemy stać i się przyglądać. Co to za p***mamy, nie ma tłumaczenia. Mówiliśmy, że będzie taki mecz. No to taki jest mecz. Nie zatrzymujemy się. Wszyscy dawaj, dawaj, dawaj!
Panie szanowny, czekaliśmy na ciebie, kurwa. Talizman jest.
Dawaj, wrócił! On wrócił! On wrócił! On wrócił!
Talizman, talizman!
Talizman!
Important, sugar after the game.
A z jakiej to okazji? Urodziny masz dzisiaj, to wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, szczęścia, pomyślności. No i żebyś kiedyś tu w szatni siedział. Nie? Dzięki.
Bartek, wierzyłem w ciebie cały czas.
Szczęść Boże!
Szczęść Boże, ale że aż tak?
Właśnie gadamy, że tutaj nikt w ciebie nie wierzył.
No właśnie nikt, kurwa, tylko ja sam i ty, kurwa.
Bartek, teraz możemy spokojnie zagrać nasz mecz, nie?
Tak. Spokojnie. Dostanie trener.
Co masz urodziny dzisiaj masz? Wszystkiego najlepszego, piąteczka.
Wszystkiego najlepszego.
Co tu dużo gadać? Chodźcie chłopaki, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Chłopaki dzisiaj z nami grali, podawali. Wszystko jest jasne, wygrywamy razem. Nie będziemy gadać głupot.
Koło Błania tam jest miejsce.
Nie da się wygrać meczu w lepszy sposób. Cały stadion kibiców. Czerwona kartka, ciężka praca, niesamowita lewa noga. Panowie, tyle jeśli chodzi o mecz. Kieruś, gdzie masz te graty?
Bo mamy drugiego małego solenizanta dzisiaj, tak?
Jest i młody goły.
Tak, on ma dzisiaj też urodziny, także pan... A czerwona to jest Stachowiego, czy co?
Nie wstydź się. Co jedziemy panowie? 100 lat.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100
Lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Korona! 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 Korona!